Słuchajcie, mi się spodobała Karolina w marcu. No, by- byliśmy na Just Dance, spodobało się. Potem pojechaliśmy do Paryża, takie rzeczy, ten. Kurczę, no, ma coś w sobie ta panienka, mówię, ma coś w sobie ta panienka, ale może być ciężko ją ugryźć, bo i ona związki na dystans, jakiś projekt teraz, ten, no, no ewidentnie przegrana pozycja może być dla mnie, ale mówię, kurde, kurde, no można to jeszcze dobrze rozegrać. I tak mówię, ja się zapytałem, do kiedy ja mają projekt? Ona mówi, no tak, rok. A ja mówię, no dobra. No i stwierdziłem, że ach, lecę do Katowic, siedzę w Katowicach i mam kilka miesięcy na to, żeby ją przekonać do siebie i jak ją przekonam do siebie, to zapraszam ją do Warszawy. No i widzicie, gdzie skończyłem? Jestem w Warszawie. I z kim? Z moją panienką. Czyli co, działa. Pięć głowa. W Warszawie. Sigma, Sigma.
To nie jest tak, że o, cztery dni byłem dla niej miły, no to piątego jej na pewno.
Mam coś dla ciebie?
Ała.
Odklejeńcu.
Eee, czemu odklejeńcu?
Bo głupoty gadasz.
Jakie głupoty?
Doceniam cię.
Kiedy?
Tak.
No właśnie widzę, folię dostałem. Dobra.
Daddy, no?
E, mogę cię wykorzystać?
Dlaczego?
Dałby ci pieniądze. Co?
Źle brzmi.
Dawid, nie bądź ci zaj...
Nie uderzę jej, bo mi odda. Co?
Się powstrzymuję przed biciem kobiet, Dawid.
Hej, Karolinka!
Co ja wiem?
Jakbyś tak zrobił tak.
Nie, nie zrobiłbym tak.
Zrobiłbyś tak. O Jezus, taki latek.
Nie zrobił, nie zrobił tak, nie zrobiłbym tak.
No zrobiłbyś, Dawid. Zrobiłbyś tak, zrobił tak.
Nie. Nie zrobiłbym tak!
Dawid, zrobiłbyś tak.
Nie zrobiłbym tak.
Oj, zrobiłbyś.
Karolinka, jeśli zdajesz tego sz...
Klepiesz Karolinę w tyłek?
Tak. Yy, co? <laughs> Mówię, zagram sobie briar, biorę briar. Kur... Full defensywny team! Yy, w same kur... czołgi jebane, a my co? A, cześć Karolinka.
Dajcie mu na leki, proszę.
Ja wam powiem ciekawostkę, widzowie. Ja przez chwilę, serio, pokaż build, jaki robiłeś na briar, ja robię pod lethality guma. Ja robię, wjeżdżam i wyjeżdżam. I to jest na sytuacji taka, że tylko się wpieram, rozpieram i wypieram. No stary, ja mam takiego builda, że robię po dwadzieścia pięć fragów i tam, nie wiem, z pięć czy sześć deadów. Co to jest? Co dla racucha są? Czopki? Co ja mam z tym zrobić?
Żebyś się właśnie przejmował.
Taki polecają go sąsiadki, kiedy mąż nie radzi se. Pan elektryk jest na fazie, J J J, mówię
Eee, weź głowę, weź głowę. Ej, co ty kur... robisz? Coś ty od... Ej, co ty powiedziałeś pier... Do kogo to? Ale dupsko. Jezus.
Ej, albo mi się wydawało, albo jak Dawid wracał, to mu się kut do kolana obijał.
Jest taka opcja, bo nie mam majtek.
O.
No ale ten, no, co mogę poradzić, no, taki, z takim się urodziłem. Teraz to przesadziłeś, patrz na mnie teraz. O, czekaj, wciągnę ten. Jaki kur... jestem? Jaki brzydki? Co ty pier... Chcesz go polizać? Śmiało. Można lekko, wiesz, gównem smakować. A, to możesz się pokazać? Patrzcie, zgadnijcie, kogo Karolina cosplayuje. <laughs>
Witam, roz rozpoznajecie?
Co?
Mam artefakty, czekaj.
Mam artefakty, pomoże was zgadnąć. Żeby bana nie dostał za nagość.
Давай, вставай. Вставай. Ноги шире и прожимайте плечи.
Kurde, operator, jaką muszę mieć ciężką robotę, co nie?
Ja chcę być operatorem. Proszę schodzić z tego! Obywatelskie zatrzymanie! Proszę podnieść ręce do góry. Ała!
Dobrze! Rupi, dobrze!
Czemu pani...
Uważa, z kim pan zadziera,
Pani, czemu pani kradnie konia? <laughs> Co to za katastrofa? Czy to jest jakiś atak tych y, smartów na inne auto się chodzi?
Małe się zbuntowały.
O. A gdzie zrobiłem nawet ulicę dla ciebie?
I pokaż.
To jest twoja ulica, taka długa, jak twoje przyrodzenie, jest ulica Torkowicza. I idzie taka długa, długa ulica i łączy się z ulicą Matki Zwierzaka.
Na ta Na tabę.
Tabem.
Chodź, Thorek, zrobimy auto, chodź, chodź.
Leż tam, k***a.
I leż! Nie klipujcie tego! Nie klipujcie tego! Nie klipujcie.
Ała!
O kurwa, mi zajebał. No szaszłyk normalnie. O, jelita są! Patrzcie po prostu, jaka jest anatomia tej ciała. Ej, normalnie jak drzewo go można ścinać, patrzcie. Jaki chłop miał sos. Dobra, jeszcze jednego dajcie mi.
Ale jest tam zadyma, co? Nie, dobra, to są boty, stary.
Co to się kurwa dzieje? Jeszcze jeden jest, uważaj.
Aaaa!
Co to kurwa jest za para olimpiada? Gościa jeszcze. Ale ja nie wiem, gdzie jest.
To, to jest dobre, to jest opera bliska. To, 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 o to.
Nie, P dziewięćdziesiąt nie, lepsza krowa.
<laughs> No i Dawidka, no.
O.
No kurwa, no! Ty kurwa! Czego bronicie? Dajcie jakieś rady, co robisz, jak Karolina jak jest dla ciebie niemiła? Napierdalam ją, wiesz?
Ja się bronię przed...
Co teraz?
Musisz dzwonek zadzwonić.
Ring bell, ding dong! Halo?
Więcej razy.
Co?
No co jest? <laughs> No co to było?
Zjadło go.
<laughs> Co to było?
Uważaj, uważaj!
Nie wiem. No ale jak to się wydarzyło? No przecież normalnie szedłem, no nie da się spać, tam była barierka. Tam była barierka.
No. Ja, ja mam żałosną orientację. Robal. Ej, a to nie, to nie.
Cofnijmy, cofnijmy, cofnijmy.
Zamknęłam.
Stasiu, straciliśmy ich. Ja. To jest co, produkt? Moje uszy!